Dzisiaj byłem u babci i dostałem taką Nokię, która nie ma karty SIM, tylko to mi się tylko to wyświetla. Gdybym coś innego. Ta Nokia jest z plusa. Nie ma do niej ładowarki, więc mi się rozładuje. I czy może włożę do tych trzech telefonów kartę SIM. Wiecie? To zgadzam się na film. No, to przy tym to był mój ten dwójka Samsung, który jest rozsuwany. Idekt. Nie ma karty. Tutaj nie ma karty. Tylko mam takie telefony. Mam kilka starych, kilka nowych. Te dwa to są nowe Samsungi. Nokia, Samsung, IDK Max. Po kolei Samsung, Sony Ericsson. Samsung, Maxcom, IDK, Samsung.